Chcesz wygodnie zamawiać kosmetyki oraz akcesoria jednorazowe czy urządzenia do Twojego gabinetu? Dziś pokażę Ci, jak zarejestrować swoją firmę. Wpisz adres clarena.pro, teraz kliknij na przycisk Moje konto, następnie poniżej kliknij w Załóż konto profesjonalne, następnie wypełnij formularz rejestracyjny. Pamiętaj o podaniu wszystkich niezbędnych danych oznaczonych gwiazdką. Dane i adres firmy, NIP, nazwę firmy, PKD, adres, miasto, kod pocztowy oraz dane osoby kontaktowej, imię, nazwisko, e-mail, telefon, hasło. Po wpisaniu danych przygotuj dokument potwierdzający wykształcenie kosmetyczne. Zrób zdjęcie, np. dyplomu i załącz plik do formularza. Wybierz preferowaną formę komunikacji oraz zaakceptuj regulamin i zgody RODO. Gotowe! Teraz wystarczy kliknąć przycisk Zarejestruj i czekaj na potwierdzenie rejestracji na skrzynce e-mail. Do zobaczenia na platformie!